Rafał Trzaskowski jest słupem Donalda Tuska. Potrzebuje opiekunki i opiekunów. Potrzebuje Ursuli von der Leyen, potrzebuje Donalda Tuska, potrzebuje Eriki Steinbach, potrzebuje niemieckich fundacji, które finansują jego kampusy. Chciałem powiedzieć Polska. Drodzy Państwo, nie może prezydent Polski być słupem. Powiem wam dlaczego. Bo słup wyśle polskich żołnierzy na Ukrainę. Bo słup zaprosi nielegalnych migrantów na wasz piękny Śląsk. Bo słup zideologizuje nasze szkoły i nasze życie społeczne. Bo słup, jak do niego zadzwonią, to dorżnie polskie górnictwo i hutnictwo Zielonym Ładem. I dlatego tchórz i słup nie może być prezydentem Polski, a my musimy wygrać pierwszego czerwca. Proszę was o mobilizację do zwycięstwa!